Boże mój Ojcze, dziękuję Ci za miłość, którą dajesz mi, za każdy dzień i słońca wschód, za to, że uczysz mnie swoich dróg, za to, że Syn Twój oczyścił mnie swą świętą krwią, ja wielbię Cię, za to, że życie nowe mi dał, śpiewam Ci pieśń, o Boże chwał. Twe obietnice zawsze pamiętam, że nigdy nie opuścisz mnie. I mam w swym sercu wielkie pragnienie służyć Ci zawsze, bo kocham Cię. Boże mój wielki, wspaniały Ojcze, niech Cię uwielbi wszelkie stworzenie, niech przed najświętszym Twym majestatem każdy pokłoni się z uwielbieniem. Chcę być radością Twoją, mój Ojcze, i trwać w Jezusie przez wszystkie dni. Tobie podobać się pragnę zawsze, abyś pozwolił mi do nieba iść. Boże mój wielki, wspaniały Ojcze, niech Cię uwielbi wszelkie stworzenie, niech przed najświętszym Twym majestatem każdy pokłoni się z uwielbieniem. Boże mój wielki, wspaniały Ojcze, niech Cię uwielbi wszelkie stworzenie, niech przed najświętszym Twym majestatem każdy pokłoni się z uwielbieniem. Chwała Bogu.
Chwała Bogu.